Dobrze, to w takim razie przejdźmy do dzisiejszego tekstu. Będę mówić na temat szczepień przeciwko COVID-19, wszystkich związanych z nimi wątpliwości, wszystkich problemów, których możemy się spodziewać związanych z tym szczepieniem. Jak wszyscy wiemy, od prawie roku świat jest sparaliżowany z powodu epidemii nowego wirusa. W pierwszych miesiącach zastanawialiśmy się, czy ten wirus jest groźny, co nam zrobi, co zrobi gospodarce, co zrobi światu, który do tej pory znaliśmy. Okazało się, że zrobił bardzo wiele. Nie jest może wirusem, który powoduje chorobę o śmiertelności, która przerażałaby w statystykach, bo nie jest to kilkanaście ani kilkadziesiąt procent zakażonych, ale zrobił ogromne spustoszenie, choćby w gospodarce. Od kilku miesięcy mówiło się o tym, że jesteśmy na najlepszej drodze do wynalezienia, opatentowania, wyprodukowania i wdrożenia szczepień przeciwko tej chorobie. Szczepienia nie są jednak przyjęte z ogólnym entuzjazmem, jakiego można się było spodziewać już na samym początku epidemii, kiedy wszyscy wyrażali wielką, wielką nadzieję, że uda się zaszczepić jak najszybciej i dzięki temu uzyskać odporność zbiorowiskową, a może też całkowicie zakończyć trwającą od marca 2020 pandemię. Zostały opracowane różne szczepionki. Jak na razie wprowadzono szczepionki typu mRNA, które między innymi wyprodukowały firmy takie jak Pfizer i Moderna, a także są wprowadzane na rynek szczepionki wektorowe. To, jak one działają, to chyba moment na inną opowieść, natomiast chciałabym tylko bardzo pokrótce przybliżyć obawy i zalety jednej i drugiej szczepionki, które poruszają różni ludzie, politycy, naukowcy i nie tylko. Niewątpliwą zaletą szczepienia i to szybkiego szczepienia dużej ilości ludzi przeciwko COVID-19 jest możliwość, która pojawia się nam powoli na horyzoncie, odmrażania gospodarki, powrotu do normalnego życia i już nie noszenia wszędzie masek, nie utrzymywania tego dystansu 1,5 metra czy 2 metry między osobami, które znajdują się w swoim pobliżu. Gdyby udało nam się faktycznie, nieważne jaką szczepionką, wyszczepić dużą część populacji, można by uratować wiele istnień ludzkich, a także wiele biznesów, wiele budżetów domowych, wiele firm i wreszcie wiele karier, bo ludzie rozpoczęli działalność w jakimś kierunku i musieli ją przerwać, przekwalifikować się, bo zabrała im możliwości rozwoju właśnie epidemia. Poza tym kardynalną zasadą jest lepiej zapobiegać niż leczyć, więc może szczepionka byłaby właśnie takim sposobem zapobiegania.
Poza tym nie mamy niestety jeszcze leku, który zwalczałby wirusa SARS-CoV-2 w sposób efektywny, blokując na przykład jego namnażanie w komórkach gospodarza. Dlatego tym bardziej ceniona, ważna i pożądana jest szczepionka. Ogromnymi zaletami szczepionek, które zostały wprowadzone w tym roku, jest ich duże bezpieczeństwo, zwłaszcza szczepionek rekombinowanych, szczepionek mRNA, które nie zawierają w ogóle w swoim składzie wirusa. Do tej pory wszystkie starszego typu szczepionki musiały być zbudowane na wektorach, stąd nazwa szczepionka wektorowa i takiego typu szczepionką jest tak zwana szczepionka oksfordzka, czyli składa się z innego wirusa, do którego jest powiedzmy zaprogramowany fragment wirusa SARS-CoV-2 i w ten sposób organizm gospodarza uczy się go rozpoznawać i budować odporność. W szczepionkach mRNA tego wektora nie ma. Fragment genomu wirusa jest osadzony na kuleczce tłuszczu i dzięki temu jest dla nas bezpieczniejszy, bo nie wbudowuje się w żaden sposób w materiał genetyczny gospodarza. A jednak ludzie mają masę wątpliwości. Pojawiają się choćby takie głosy jak to, że szczepionka nie będzie skuteczna, jeśli wirus będzie mutował, i to prawda. Jak to, że szczepionka, jak każda, może wywołać ciężkie, niepożądane działania poszczepienne, ciężkie objawy, jak również część ludzi zgłasza takie wątpliwości, niepewność co do długoterminowych efektów działania tej szczepionki. Oczywiście wiele tych obaw i wiele tych lęków jest uzasadnionych. Szczepionki zostały wprowadzone w sposób dość szybki, bo firmy, które zajęły się tworzeniem tych szczepionek, zespoły badawcze, które nad nimi pracowały, włożyły w to nie tylko ogromne fundusze, ale także zaangażowały wszystkie siły i środki, które miały do dyspozycji. Natomiast wiele z nich nie znajduje potwierdzenia naukowego. Podsumowując więc sytuację, w której Europa się znalazła. Czy faktycznie jest tak źle? Może nie tylko Europa, może świat, ale patrzmy na swoje podwórko. Mamy owszem wirusa, z którym nie potrafimy sobie poradzić, ale także mamy do dyspozycji coraz ważniejszą i coraz lepszą broń, która pozwoli nam zabezpieczyć się przed jego ewentualnymi skutkami. Bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli została już opracowana szczepionka rekombinowana, to choćby wirus mutował, choćby mutował w dużym zakresie, będzie stosunkowo łatwo tę szczepionkę uaktualnić i na tym samym modelu stworzyć szczepionkę przeciwko nowym mutacjom. Możliwe, że będą istniały duże ograniczenia, jak choćby to, że linie produkcyjne nie są w stanie wytworzyć jednorazowo, a logistyka nie jest w stanie rozdystrybuować jednorazowo takich ilości dawek szczepionki, jaka byłaby potrzebna, żeby wyszczepić całą populację.
Nie uda się zapewne więc ochronić przed tym wirusem wszystkich ludzi, ale staramy się szczepić grupy najwrażliwszych, pozostawiając na dalszą kolejność ludzi młodych, którzy jakoś z tą infekcją sobie poradzą i dla których nie będzie ona być może taka groźna, po to, żeby udało się zabezpieczyć koniec końców nie tylko nasze zdrowie, ale także nasze gospodarki, nasze portfele, nasze zdrowie psychiczne i ogólnie normalność, do której byliśmy przyzwyczajeni. Bo tylko dzięki zastosowaniu na szeroką skalę właśnie ochrony, a nie poszukiwaniu leku, jesteśmy w stanie jak najszybciej wrócić do życia, które musieliśmy zamknąć za sobą w marcu 2020. Mój apel na koniec jest więc taki: szczepmy się. Dziękuję.